Siemano, siemano widzowie, za pięć dni otwiera się nasz piękny nowy sklepik z kartami do gry. I ze Stranger Things, ja na to najbardziej czekałem. Ojejaj, aj. Przepraszam, ale gram na ładowarce. Ale chciałem wam to wszystko pokazać. Więc tak. Yy, już szykuję dla tutaj jeszcze jeden poziom. Kilka poziomów misji dzisiaj zrobimy. Powinno starczyć. trzydzieści wygranych dostajemy pięćset expa i skrzynię. Co, co dzisiaj zrobimy prawdopodobnie. Do Edgara mamy tutaj regenerację i mamy R, R T. Mega ładny skinek. Mega ładna postać i zbieramy na tego skinka. Przepraszam, że się tak zacinam, ale tak się jaram tym. Tym wszystkim. Aha. Cechy. R T może poruszać się po wodzie, gdy oddziela się od nóg. Dobra, to jest dobre. No to gramy rundę <clears throat> i nie będziemy mieli Zigiego. Nie o to chodzi, że nie zdążyłem go wziąć. Jeszcze go nawet nie ma dostępnego, żeby tak bez pieniążków. Tylko ja w ogóle nim nie umiem grać i on mi jest niepotrzebny. Już bym wolał Spike'a, którym też średnio gram. <clears throat> Ale Spike'iem chociaż trochę lepiej gram. Idź sobie, idź sobie. Nie, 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 nie. Uciekamy. Dobra, dobra. Lecimy, lecimy. Dobra. Ajajaj. Przepraszam was, widzowie. Wszystko. Druga przegrana. I dzisiaj jest Halloween. Nagrywam wam te, ten odcinek w Halloween. Ja się przebrałem do szkoły z... O, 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 o. Ja się przebrałem do szkoły za Jokera. Miałem twarz yy, i włosy. I był konkurs, kto na najładniejszy strój. Wygrałem i za to niedługo dają, dadzą mi yy, Te. Bilecik taki, który zwalnia z testów i takich tam. Z, na ocenę. Czyli jeżeli nie jest to na ocenę, to <clears throat> niestety nie mogę dać bileciku i nie pisać, jeżeli to jest karta pracy, ale jeżeli nie na ocenę, to można nie pisać i tak. Więc jak umiecie coś na jedynkę, to coś takiego wam się by przydało wtedy. Ja umiem akurat. Już chyba dobrze umiem grać. I moim zadaniem jest wbić go na maksymalną rangę. Chciałbym to zrobić. Nie wiem, czy to jest dla mnie możliwe. Hm. A masz, a masz? Opa. Miał. Nie wiem, czemu on nie użył ulta. Mógł uciec i użyć ulta. Ale pewnie mnie będziecie hejtować w komentarzach, że to są po prostu bambiki i oni jeszcze o tym nie wiedzą. Tak, zgadzam się. Mam niską rangę. <clears throat> Może o tym nie wiedział, co robi jego ult. Myślał, ale to zrobiłem, widzowie. Może myślał, że to po prostu grał pierwszy raz tą postacią, lecz wątpię, bo to jest mega popularna postać. Podlecimy. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Ajajaj. Drugie miejsce, nie jest źle. Star dropik. Nie jest tak dobrze, ale mogło być lepiej. I dzisiaj same star dropy. Widzowie, robimy ten unboxing teraz. Dobra, zaczynamy od star dropika. Cyk, pyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Mega fajnie. Z tysiąc golda. Cyk, pyk. Opa. Weźmiemy sobie jeszcze jednego star dropika. I teraz otwieramy zwykłego star dropa, randoma. I legendę.
Bonnie! Let's go! Nowy zadymiarz. Widzowie, czy wy to widzicie? Nowy, nowy zadymiarz. W sumie to zadymiara. Ale mega fajny skinek. Kiedyś nim byłem mega mocny, ale teraz... <clears throat> Ile kosztuje tutaj? Opa. Yy, regeneracja punktu życia o pięćdziesiąt procent skuteczniej. Dobrze. Bierzemy i czekamy na hyperkę. Jak będzie. To ją kupimy za trzy dni. Kupujemy hyperkę. A teraz możemy sobie ulepszyć. Oj, mega dobrze. Dobra. E, hakowanie nie na miejscu. Natychmiastowe ład- natychmiastowo ładuje super atak R T. Odnowienie dwadzieścia sekund. <clears throat> Natychmiastowo hakowanie. Natychmiastowo wyzwol wszystkich atak a, aktywne znaczniki na wrogich zadymiarzach, zadających zwi związane z nimi obrażenia. Odnowienie piętnaście sekund. Wezmę chyba nie na miejscu. Tak, wezmę nie na miejscu. <clears throat> Bo ult się mega przydaje. I teraz chyba regenerację weźmiemy. Nie, atak, bo on mega mało zadaje. Ile on zadaje? siedemdziesiąt, tysiąc sto dziewięćdziesiąt. Mega mało. Dlatego bierzemy. Ja nie narzekam na nic. Biorę bez zastanowienia, bo dużo golda zdobyłem. I to mój gold. Więc mogę go wydać na co chcę. Możecie to samo powiedzieć swoim mamom. Mamo, to moje pieniądze, mogę je wydać na co chcę. Na co dziecko chce, bo to jego pieniądze, nie jego mamusi. Dobra, bierzemy ulcika. Dobra, to działa. Mm, błagam, szybciej. Dobra. Ja zbytnio nie umiem nim grać. Jeszcze się uczę. Ajajaj, ajajaj. Nara. Dobra, widzowie, pokonany.
Dobra, nara. Boi się trochę. Dobra. Widzowie, wygrana. Pierwsza wygrana w tym filmie. Ta postać jest mega mocna według mnie. Już sześć. Rzadki. I tym za tym miarzem będę chyba częściej już grał. Oczywiście zbieramy na tego skinka wszystkie błyskotki, a gemy zbieramy na skina do miny. I jeszcze dalej nikt nie powiedział jak, jakiego. Tutaj jest fiolet, blue i neon. I oczywiście jeżeli chcecie fioletowego, piszecie fiolet, blue to niebieskiego to blue, a neon to neon. I kupuję tego, który będzie miał najwięcej komentarzy. Więc piszcie komentarze, to daję wam hmm, tydzień, dopóki nie uzbieramy gemów. O. I zastanawiam się, widzowie, nad kupieniem gemów do mojego konta, bo tutaj jest fajny zestawik, promocja i do tego mamy Pan P i hrabie pan, pan Gule. I on jest pięć dni jeszcze, więc chyba sobie kupię Pace of Cardy. Hmm, fajne tutaj są oferty. Hmm, serio? Whatever. Nie no, nie kupujemy tego. Ale po co ktoś by, jeżeli gemy są płatne, to czemu za monet, jedna moneta to sto, jeden gem to sto monet. To czemu, i jeżeli za gemy można kupić monety, to czemu za monety nie można kupić gemów? Teraz bym miał dwa gemy i bym miał równą osiemdziesiątkę. To by się opylało. To by się opłacało. Ej, przepraszam, muszę, chciałbym się wy...
I will give you all my heart.
This is our moment! Rare.
Was widzowie, ale moja mama dzwoniła, bo wróciłem prosto ze szkoły i mamy nie ma w domu. Więc przepraszam. Aj, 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 aj. Tralalelo, tralala, orkolello, orkola. Dobra. Yy.
E, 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 kolego, kolego. Nie wolno tak. Dobrze, że miałem gadżet. Już widzicie, dlaczego już kupiłem ten gadżet. Bo co? Trochę by mu zadało, ten drugi by mu trochę zadał obrażenia, a ja w niego dwa strzały i by było po nim, ale on uciekł. I próbował zniszczyć mo- moją drogę. I wtedy i ta bańka sprawia, że mniej zadaje obrażeń. Już trochę zdobyliśmy. Osiem mamy pasy. Trzy pasy mamy też nie na Dynamajku, tylko na ośmiobitowiec. osiem, osiem bit. I jak zaczynałem grać, to ośmiobitowiec był moim ulubionym zadymiarzem. Taka ciekawostka. I dokładnie to konto tak ma tylko rok. Prawie dwa. Ale widzowie, ja miałem to w połowie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego zrobiłem to konto, bo pół roku miałem inne konto też. Tylko mi się skasowało, bo nie miałem wtedy Supercell I D i takie tam, no wiecie, problemy. I dzisiaj jeszcze będzie na to dzisiaj na tyle i za chwilę kończ, opublikuję ten filmik i biorę się za nagrywanie kolejnego. Więc narazka widzowie. I ten kolejny będzie z Clash Royale. Narazka!